To tylko mały siniak. Jeśli będziesz się oszczędzał przez kilka dni, powinieneś poczuć się lepiej.
O, dzięki, Piniu.
Następny. Jej, jakie śliczne małe rybki. Kim jesteście?
O, to są Humuhumunukunukuapua'a.
Humununukukupupu co?
Nie, Humuhumunukunukuapua'a. To jest hawajska nazwa. Powtarzaj za mną. Humu humu.
Humu humu.
Nuku nuku.
Nuku nuku.
Apua.
Apua.
A.
A.
Tak jest. No i połącz to wszystko.
Humu kuku pupu nunu wawa a a a.
<clears throat> Przepraszam, może po prostu używajcie skrótu humu humu.
Och, racja. Humu humu a psi! Nie bój się, tylko kichnąłem.
Bardzo łatwo jest przestraszyć humu humu. Musimy być cicho i spokojnie.
Witam, nazywam się Pinio.
A ja Kolumbik.
Aloha, nazywam się Hank.
Aloha, Hank. W czym moglibyśmy pomóc?
Chcemy się zbadać.
Dobrze. Więc otwórz buzię i powiedz a.
O, Piniek i Kolumbik. Pokażę im kilka nowych sztuczek. Ahoj, kamraci!
Rekin, szybko! Odwrót!
Nie, nie, to nie jest rekin. To nasz przyjaciel, Kocurro. O nie, zapomniałem zamknąć oktowłaz.
Dusiu, co się dzieje?
Jakieś małe rybki wpłynęły do naszego oktostatku i wciskają się niemal wszędzie.
Wow!
Ojej! Kapitanie, w naszej toalecie jest rybka.
Zaczekaj, Kseniu. Nie tylko w toalecie.
Kapitanie, to dla nich niebezpieczne.
I dla statku. Dusiu, uruchom okto...
Mam uruchomić okto...
Nie, Dusiu. Uruchom oktoalarm. Oktonauci na stanowiska. Moi drodzy, mamy bardzo poważny problem spowodowany przez malutkie rybki. Całe ich mnóstwo rozprzestrzeniło się po statku.
Są wewnątrz rur, węży i zbiorników. W zasadzie wszędzie tam, gdzie jest woda.
O nie, mogą się poranić.
Kto to właściwie są ci malcy?
To Humuhumunukunukuapua'a.
Co? Humu nuku kuku puku ubu dubuda?
Humuhumunukunukuapua'a. Kiedy coś się przeraża, wpływają do małych zakamarków i czekają tam, aż zagrożenie minie.
Kto mógł tak wystraszyć te małe, biedne rybki?
Właściwie to byłeś ty, Kocurro.
Ja?
Tak. Humuhumu myślały, że pływak B to rekin i dlatego wpłynęły do oktostatku.
O, przepraszam, małe rybki.
Oktonauci, rozdzielcie się. Musimy wyprosić te humu humu już. Słyszycie? Humu humu. Nie ma się czego obawiać. Nie bójcie się.
O, no tak. Potrafią pluć na wroga silnym strumieniem wody.
Zauważyłem.
<laughs> Zabawne, plują wodą w twarz.
Chodź tu, malutki. E? Hank, czy to ty? Czekaj! Hank, to ja, Pinio. Hank, to co widziałeś wcale nie było rekinem. To był tylko pływak B. Jedna z naszych łodzi, która wygląda jak rekin.
Jesteś pewien?
Przyrzekam. Naprawdę możecie już wyjść.
No, dobrze. Jedną chwilkę. Moja płetwa utknęła tutaj. Kiedy się boję, płetwa staje mi dęba i czasem klinuje się w kryjówce.
Zrelaksuj się. Pozwól tym płetwom opaść.
Dobrze. No. Ach, dzięki, Piniu. No i przepraszam cię za to oplucie przed chwilą.
Już dobrze. Tylko musimy wyciągnąć z kryjówek resztę twoich przyjaciół, zanim ktoś zrobi sobie krzywdę. Pomożesz nam?
Oczywiście! Powiem im, że są bezpieczni.
Świetnie. Dziękuję, Hank.
Siemanko, to ja, Hank. Nie ma już rekina, możesz wyjść.
Chcę się stąd wydostać, ale nie mogę. Moja płetwa utknęła.
Ja też utknęłam. Zaklinowałam się!
Co ja teraz zrobię?
O, o. Płyń ze mną. Kapitanie?
Co się stało, Piniu?
Mamy duży kłopot. Humuhumu nie mogą opuścić oktostatku. Utknęły w rurach.
A, jeżeli spróbujemy się do nich zbliżyć, to one ze strachu zanurkują w tych rurach jeszcze głębiej.
To co teraz zrobimy? Żadne z nas nie jest wystarczająco małe, żeby je uwolnić.
Tak jest. Spłuczemy je.
Wystarczy spłukać toaletę?
Nie tylko toaletę, Kocurro. Jeśli w tym samym czasie wypuścimy dużo wody ze wszystkich rur, to wypłuczemy Humuhumu na zewnątrz.
I spokojnie wypłyną sobie na szerokie wody. Miau!
Oktonauci, do dzieła! Dobrze, kochani, jesteście gotowi?
Tak jest!
Tak, kapitanie!
Przygotowani! Do dzieła!
Spłuczka gotowa.
Czekam tylko na rozkaz.
Ja też!
Oktonauci, czas start! Dusiu, opróżnij zbiornik z wodą. Kocurro, odkręć wodę. Natek, możesz zaczynać. Kseniu, profesorze, odkręćcie zawory. Piniu, opróżnij zbiornik.
Do zobaczenia w oceanie, Hank.
Na pewno! Do zobaczenia, Piniu!
Kseniu, opróżnij basen na mostku. Większość rybek jest wciąż uwięziona. O czym zapomniałem? A! Kolumbiku, spuść wodę w toalecie.
Wszyscy się wydostali?
Tak, dokładnie, wszyscy. <laughs> Dzięki, oktonauci.
Było nam miło.
Do zobaczenia!
Pa, pa! Hank, czekaj. Jest jeszcze coś, co musimy skończyć.
Serio?
Miałem cię przebadać, pamiętasz? Muszę zrobić badanie tobie i wszystkim innym Humuhumunukunukuapua'a.
O, Piniu! W końcu to powiedziałeś!
Racja. Humuhumunukunukuapua'a. A teraz ty powiedz apua a.
Apua! <laughs>